Kochani, wygląda, jakby była noc, a u mnie jest 5 rano. <laughs> Tak, tak. I jest tak samo ciemno. Więc widzicie, nieważne zimą, nieważne gdzie mieszkacie. Może być to Floryda, tropiki, może być to Polska, mogą być to, nie wiem, Niemcy, może być to Wielka Brytania. O tej godzinie <laughs> jest raczej ciemno. Znaczy w większości krajów, tak. O tej porze jest tak ciemno. Więc no, takie pobudki mam ostatnio rano. No i słuchajcie, już właśnie zrobiłam lunchboxy dla dzieciaków. Zaraz będę robić śniadanie. Zaraz w ogóle będę szła ich budzić. I mimo tego, że nie mam tak zbytnio czasu na, wiecie, na jakieś fajne poranne rutyny teraz, to jednak ciągle cały czas moja poranna rutyna od Primabiotic trwa. Wypijam sobie codziennie rano takiego szocika, w którym mam, uwaga, kolagen, mam 12 witamin, ma tylko 45 kalorii, jest super w smaku, łatwy w użyciu, mogę go wszędzie zabrać, ale dzisiaj akurat go wypiję w domu. Wasze zdrówko. Uwielbiam ten smak. Jest przepyszny. Samo dobro. I zapytacie się, może niektórzy z Was są ciekawi, co on fajnego robi. Na pewno rozświetli, nawilży Waszą skórę. Kolagen Beauty właśnie ma takie zbawienne działanie na naszą skórę, na jędrność naszej skóry, więc ja uważam, że to jest świetny prezent. Jeżeli jeszcze dla kogoś szukacie prezentu, to jest to świetny prezent dla właśnie osoby, która chciałaby w tym roku o siebie zadbać. Może komuś pomożecie jakby w nowym postanowieniu noworocznym. Więc kochani, teraz jest bardzo dobra okazja, bo akurat Primabiotic przychodzi do nas z super promocją. Bo jeśli zakupicie dwa takie opakowania, macie minus 100 zł. Możecie obdarować dwie osoby, albo możecie obdarować siebie i jeszcze kogoś dodatkowym opakowaniem. Plus do tego mój kod TheKretka10, który Wam daje minus 10%. Pamiętajcie, że mój kod jest zarówno ważny w Polsce, jak i tu w Stanach, w UK czy właśnie w Niemczech. Więc moi kochani, proszę bardzo, mam dla Was kolejny świetny pomysł na prezent i kod promocyjny.
I ważna sprawa, macie tą pewność, że wysyłka będzie do świąt. Więc jeżeli sobie zamówicie, to na pewno przyjdzie prezent dla kogoś czy dla Was na tegoroczne święta. Widzieliście te róże? Jakie piękne! Od mojego syna, które ostatnio dostałam. Zresztą to widzieliście na vlogmasie. No przepiękne są. Cały czas ładnie stoją. Już kolejny dzień. Przepięknie wyglądają. Naprawdę przecudne są. No dobra, ja idę budzić dzieciaki i jedziemy z tym dniem, bo dzisiaj znowu <laughs> mamy co robić. Jednak powiem Wam, że mnie pokonały te dekoracje świąteczne i mam nadzieję, że dzisiaj już to wszystko skończę. Myślałam, że zrobię więcej, ale jednak się nie udało. No ale nic. Może dzisiaj nadrobimy to troszkę.
Oh.
<laughs> Co on tam robi? Co?
What does it says?
Że ten pociąg jest super. I on miał duży fan jeździć na nim. Spodobało mu się. Widzisz, podłączył sobie sam te wszystkie kolejki. Plus takiego porannego wstawania to przepiękne wschody słońca. I powiem Wam, że na Florydzie... O! Mój samochód jak mnie obudził. <laughs> I powiem Wam, że na Florydzie jest to norma. Od tylu lat podziwiam zarówno wschody, jak i zachody słońca. I to niebo zimą, <laughs> można tak powiedzieć, w dużym cudzysłowie, jest przepiękne. Jest jeszcze ładniejsze niż latem. Więc tak to się przedstawia z tej strony. A z tej strony już mamy tak jakby <laughs> normalny dzień, normalny poranek. Takie plusy to ja lubię porannego wstawania. Fakt faktem, że też się ma więcej czasu, jak się tak wcześniej wstanie. Ale ładnie, zobaczcie, widać z domku, z okna choinkę i te firaneczki ze światełek. O, to najbardziej lubię. Takie ciepło od razu bije z domu. Dobra, kochani, jak widzicie, przywiozłam ze sobą moje wieńce, które będę teraz zmieniać, bo tak, tu jak widzicie mam lampki, które mi się bardzo podobają, są na takich cieniutkich cieniutkich żyłkach i takie same właśnie sobie dokupiłam, bo pamiętam, że w zeszłym roku nie mogłam właśnie już takich znaleźć i były tylko takie. Te oczywiście sobie wykorzystam do jakiegoś innego projektu, poza tym te mają strasznie wielki pojemnik na te baterie. Zobaczcie, jakie tu wielkie baterie trzeba wkładać. Te są na paluszki, więc to jest o tyle fajniejsze, że paluszki zawsze ja mam pod ręką. Te już w ogóle mają taki dużo mniejszy pojemnik na te baterie i też mają timer, więc to jest też spoko. I będą takie same. Te sobie zdejmę i też jakoś muszę to tak, wiecie, poukładać te światełka, o, poprzekładać te gałązki i powkładać, żeby jednak te druciki były jakby schowane, a żeby tylko było widać same światełka. I do tego pomyślałam sobie, żeby nam to tak wszystko pasowało, znalazłam te kokardki, które mi mama robiła jeszcze jak byłam w Polsce. Zobaczcie. I tak je przewiesić. I teraz się zastanawiam, bo one są dość duże i długie. Czy na przykład robić tak, że na przykład tak, jedna tutaj albo jedna tu przymocować. Czy zostawić na przykład tylko jedną na górze, albo dodać tylko jedną na dole, bo one są tak ładne i przez tą prostotę i przez ten minimalizm mi się to podoba, że właśnie, żeby to było tylko na przykład pojedynczo i już jest pięknie. I już mi wystarczy. Ale mi się zmieniło w tym roku, powiem Wam. Tak to lubiłam dużo, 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 a w tym roku w ogóle taki jakiś minimum najlepiej. No nie wiem, muszę pomyśleć, ale najpierw sobie pozmieniam te światełka. Więc swoją pracę domową, <laughs> którą miałam zrobić w domu, przywiozłam sobie tu. I w trakcie tych obowiązków tutaj wszystkich przygotowania robię sobie w przerwie taką miłą rzecz, bo mnie to, powiem Wam, że mnie to strasznie relaksuje. To tak jak takie, nie wiem, dla niektórych czytanie książek czy robienie na drutach. To dla mnie robienie dekoracji to jest czysty relaks. Ja to uwielbiam robić. Proszę bardzo. Mniej więcej to będzie tak wyglądać. Niestety nie mam baterii, ale mam je <laughs> w starym domu. Ja się śmieję cały czas, bo co chwila muszę mówić w nowym domu, w starym domu i tak co chwila, ale mam tam na pewno dwa paluszki, więc fajnie, bo te, wiecie, te żyłkowe ich prawie w ogóle nie widać, nie? Nawet jak one tam gdzieś wystają, nie mogą przysłonić te gałązki, to i tak tego tak się nie rzuca w oczy jak te zielone. No i stwierdziłam, że chyba dam tylko po jednej i po drugiej stronie na górze będą sobie wisiały te wstążki, tylko muszę sobie jakieś takie wziąć, żeby one były porówno, bo widzę, że już te są jakieś takie krótsze. W ogóle tato ma jedną dłuższą, drugą krótszą, więc muszę sobie podmienić. Ale nie mam tutaj żadnego takiego, wiecie, druciku, więc muszę to zrobić w domu.
Ale tak to właśnie będzie wyglądać. Bardzo ładnie. Na tych białych drzwiach sądzę, że będzie się to ładnie przedstawiać. Wiecie co, tak się zastanawiam nad tymi drzwiami wejściowymi, bo miałam na nie taki super pomysł, totalnie inny i nie wiem, czy sobie tego pomysłu nie zrealizuję, bo też chcę właśnie dołożyć, chcę też dołożyć do tych białych drzewek, dokupić donice i je po prostu przed dom postawić. I tak się właśnie zastanawiam, czy tego nie zrobić. <laughs> Nie kupić żwirku, tego wszystkiego i wtedy dodać ten akcent na drzwiach jeszcze taki świąteczny tutaj w nowym domu. Bo przez to, że te drzwi są drewniane, robione na zamówienie, no i no to są takie, wiecie, porządne drzwi, no i nie chcę, żeby zaraz mi się albo obtarły, albo zniszczyły, więc po prostu nie będziemy na nich wieszać żadnych tych wieńców, bo jednak powiem Wam, że jak macie drzwi drewniane, gdzie mamy też je w starym domu, to te drzwi, one się skrobią, jak nie ma takiego podłoża z filcu, bo też takie robiłam podkłady w górach, to te drzwi, one, słuchajcie, się obcierają. A u mnie te wieńce wiszą cały rok. Znaczy, no nie te świąteczne, ale różne, przynajmniej na tamtym domu i mam zniszczone te drzwi. Dlatego stwierdziliśmy, że w tym domu nie będziemy wieńców wieszać, ale mam bardzo fajny pomysł na inną ozdobę na drzwi i tak strasznie chciałam ją zrobić w tym roku i chyba się nie będę ograniczać, tylko muszę dokupić jedną rzecz, która w sumie jest dostępna na całym świecie i wszyscy możecie sobie zrobić taką tą ozdobę, więc chyba to zrobię. <laughs> No dobra, to tyle. Muszę jeszcze te druciki skojarzyć, muszę te druciki jeszcze pokombinować. O rany i tak. Powiem Wam, że dzisiaj tak mi ćmi głowa, nie wiem, o co chodzi. Albo jest jakieś ciśnienie, albo coś, ale po prostu cały Boży dzień takie jest, wiecie, nie to, że mnie boli, żeby wziąć tabletkę, tylko cały czas taki, wiecie, taki jakiś dziwny taki szum. Pewnie to jest już od niewyspania. Coś tak mi się wydaje, chociaż wczoraj położyłam się jak na siebie wyjątkowo wcześnie. I nawet udało mi się zasnąć. Ale to z jedną rzeczą coś testuję na sobie i właśnie dzięki temu zasnęłam bardzo szybko i nawet powiem Wam, że dzisiaj rano składałam vlogmasa dla Was, ale przez to, że tutaj w nowym domu naprawdę mam super internet, jest tak szybki, że ja vlogmasy 30-minutowe wrzucają mi się w 10 minut, więc mogę je po prostu sobie rano zmontować i już nawet tego samego dnia Mogę je od razu opublikować. O rany, ja nie zauważyłam, że mąż tutaj już zamontował uchwyty i tak są właśnie po tej stronie. A wiecie, zawsze jakby ktoś chciał, to można je zmienić na drugą stronę, ale tak, w poziomie nam się najbardziej podobają. I tutaj już wszędzie mamy zamontowane. Tam ja Wam mówiłam, że mamy na kliknięcie i już wszędzie są uchwyty, w kuchni tak samo. No fajnie, fajnie. Fajnie to wygląda. Podoba mi się. Super. Tak mi się podoba ta choinka. Czyż ona nie jest przepiękną? No przepiękna. Wam też się bardzo podobała, tym bardziej mi jest miło. Dzisiaj, słuchajcie, byłam cieciem na budowie. I na wszystko to wskazuje, że jutro też będę cieciem na budowie. Tylko że jutro będę czynnym, a dzisiaj byłam biernym. Znaczy, no nie byłam do końca takim biernym, bo pracowałam na komputerze, więc o tyle dobrze, ale miał przyjechać jeden pan, który miał coś przywieźć, miał być wcześniej, a okazało się, że będzie dużo później. Ja zdążyłam odebrać dzieciaki ze szkoły, jego jeszcze nie było. Zdążył przyjechać Marek po pracy i go jeszcze nie było. Przyjechał, przywiózł i złe. Więc jutro powtórka z rozrywki, ale już jutro sobie zaplanowałam tam robotę, więc zobaczycie, co <laughs> będę jutro robić. A dzisiaj tak, dzisiaj bardziej praca na kompie i bardziej takie wyczekiwanie i z tego wszystkiego mnie kurczę rozbolała głowa, że powiem Wam, że tak średnio mi się w ogóle co tam chciało nagrywać. Ale coś tam nagrałam. Wzięłam sobie pracę domową <laughs> z tego domu, <laughs> co widzieliście. Kasper ogląda sobie Pinokio. Ja, słuchajcie, idę robić krokiety. Zachciało mi się, rosół w końcu, rosół żeśmy zjedli przez 2 dni, żeśmy jedli ten rosół. No i właśnie idę robić teraz farsz, bo zostało mi mięso, specjalnie tam mięso wołowe, ugotowałam marcheweczki, to wszystko. Zrobię farsz, zrobię naleśniki i zobaczymy. I pewnie mi tego farszu coś tak czuję, że mi zostanie pewnie jeszcze na jutro, więc sobie jutro zjemy te krokiety. Ale mam taką ochotę dzisiaj chociaż na same krokiety, a jutro może z barszczem czerwonym. Zobaczymy, jak tam dzieciakom będzie to smakować. No, więc idę robić krokiety, a wy ze mną. Kochani, kochani, w końcu zaczęłam robić farsz. Jak widzicie, mam tu jeszcze takie trochę ciepławe mięsko, ale już je zmieniłam. Do tego marcheweczka, dodałam przypraw, cebulka i teraz będę smażyć naleśniki. No dobra, a teraz naleśniki. Już wiem, że muszę robić większe naleśniki. To jutro. Dzisiaj takie mniejsze, ale jak na pierwszy raz całkiem niezłe mi wyszły. Tak już jest, słuchajcie, ciemno, że musiałam zapalić tutaj lampkę na górze na suficie.
No i proszę bardzo, tak się przedstawiają te moje tegoroczne wieńce na drzwiach. Są bardzo prościutkie, uwielbiam te gałązki i powiem Wam, że one nawet pachną prawdziwymi gałązkami, bo tu w środku są takie specjalne gałązki i one są nasączone takim zapachem prawdziwych gałązek właśnie takich świerkowych. No i dodałam jeszcze te, wiecie, te wstążeczki. Jutro Wam pokażę, jak to się przedstawia za dnia. Ale bardzo ładnie to wygląda, tak delikatnie. Mnie się bardzo podoba. U sąsiadów też już zaczyna być świątecznie. Już w innych domach dalej też już jest dużo dekoracji świątecznych. Ja jeszcze w tym roku zrobię, jeszcze tutaj, tu jeszcze coś zrobię i zrobię tak na cały dom i będzie świątecznie. Jeszcze dmuchańce zrobimy, więc jeszcze trochę porobię tych dekoracji.
Okay.
Dobra, zaczynamy ubierać Kacperka choinka. Najpierw ją składać, tak?
Okay.
No bo tutaj podłączymy następną końcówkę, tak?
Yeah. Rock it dog, rock it dog.
Zobacz, bo ona się tak nam brzydko tutaj wygięła, zobacz. Trzeba ją tak ładnie zrobić, tak jak drzewko wygląda, żeby wyglądało, tak?
Like it looks like in a forest, right?
O, no właśnie. Kacperku, zobacz. To jest coś specjalnego od Mr. Grinch. To jest taka ręka.
Isn't it real, Mr. Grinch?
Mr. Grinch! I bombka. Więc gdzieś to możemy tutaj
Yeah. Are we gonna take away Freakies?
zamocować. Wiki, tak. Zaraz będziemy robić to. O, Mr. Grinch!
Mr. Grinch! Hey!
A teraz zobacz, Kacperek, mamy jeszcze
Mr. Grinch on!
takie łapy Grincha. Proszę bardzo tutaj zrobić te swetry do końca.
I made one sweater.
To zrób jeszcze inne, dobra? Możesz zrobić?
I guess.
O, jeszcze mamy takie fajne Grinche. Będą zaraz wisieć na choince.
Mama, can we guys put it up here?
No.
I can do it.
Tylko wiesz co, muszę ci tą wyjąć, bo ona ma metkę. Ale tak, żeby je było widać, wiesz, trzeba. A można tak w ogóle? Zobacz. Może tak?
Look, I made a reindeer, but I'm not finished with it yet.
O. O, zobacz.
Hey, I wanna make a reindeer.
Sorry.
I wanna make a baby reindeer.
Czekaj, ja tylko pokażę do kamery, jaką mamy fajną głowę Grincha.
And it is awesome.
Dawaj, gdzieś na środku ją trzeba powiedzieć. Nie, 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 wyżej weź sobie stań na tym. Może tutaj nawet, wiesz?
I can't.
No pięknie.
I want the other goods.
A tutaj słuchajcie, Kacperka sweterek.
I think I want.
Piękny. Proszę bardzo.
I can't put.
Jeszcze zobaczcie, taką kupiłam dla Kacpra poduszkę. <laughs> Pasuje idealnie do tej całej grinchowej łóżeczka grinchowego pasuje.
Mama.
Zobaczcie, Wiktoria nam jeszcze dorysowała pięknego Grincha, więc zaraz będziemy go tutaj gdzieś przyklejać. I piesek też jest.
Gdzie?
Zobacz, żeśmy pokolorowali z Kacprem. A dasz nam ten? Nożyczki?
Yeah.
Zobaczcie, jaki Mr. Grinch. Tutaj mamy psiaka. Płatek śniegu jeszcze. I dzieciaki zrobiły swoją choinkę. W sumie to jest Kacpra. A zaraz idziemy jeszcze do Wiktorii kończyć bombeczki. No i mamy grinchowe miasteczko, zobaczcie.
Mr. Grinch.
Mr. Grinch! Fajnie to wygląda, co?
Uh-huh.
Choineczki, miasteczko.
Christmas is the best. I can't wait to get my...
O, jedenastka.
Where's number 11?
Gdzie jest jedenastka? Nie, to jest ósemka. To już było.
Yeah.
No ja widzę jedenastkę.
Ah.
Mhm.
Oh, wow.
Co to jest?
I don't know.
Ja też nie wiem, co to jest. Nawet się teraz Wikusia.
Okay. Number 9.
O, jedenastka taka duża.
Number 11.
Co to jest?
Oh, it's one of the robots.
Yeah, from Dr.
O, fajna jakaś ryba taka, nie?
Eggman.
No.
Pokażę, można postawić?
Oh, and his arms move with his mouth too.
Ja, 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 ja.
Wait.
Mamy tę muzyczkę.
Mama, can I hang on this?
No. Tell me, baby. I Wikusia swoją bombkę zawiesiła. Paniąc.
Tata otwiera dzisiaj dwa okienka, bo wczoraj zapomniał.
11.
Zapomnieliśmy, Kacper, dekorację w dużym pokoju.
That's 11.
To jest?
It's the cup.
O, to jest super! A ja mam gdzieś takie liśki i to takie, wiecie, taki duży wymiar.
Tata, what about this? Open the banana.
Już to, synek, widziałem wczoraj przecież.
O, to jest dla Kaspra. <laughs>
O, piesek był.
I w jedenastce, proszę Państwa, mamy co?
It's the girl.
A, babcia!
A babcia.
Babcia to jest, pokaż, babcia.
<laughs>
To jest ta babcia. Znaczy w sumie to nie jest babcia, to jest prababcia chyba, czy ciocia taka prababcia. Ta, co śpiewała
Ta co?
Oh yeah.
tą.
The boy.
Let's play the ball!
Tak, dokładnie. Jeszcze otworzymy sobie kalendarze. Twinkle Candle najpierw. Dziewiąteczka, dziesiąteczka, jedenastka. U, na samym dole jest uhu, hu, hu, hu. Jest to. Dobra, tu mi będzie musiało to spaść, tak? Już pomieszałam cały ten kalendarz, słuchajcie. A był tak ładnie ułożony. Jak ja chciałam to! Rany, ja chciałam to strasznie. To są zapałki do świec. Chciałam takie wielkie, ale fajne. Tu się odpala i tu są te świece. Aż mi się chce odpalić świeczkę tymi zapałkami. Super to jest.
Dobra, teraz neonail. Szukamy jedenastki, ale wiem, że gdzieś jedenastka była chyba na wierzchu, bo z tego coś tak pamiętam. O, jest, tak. Tutaj z boczku. Coś wysokiego. Ciekawa jestem, co to jest. Rany, tą jedną ręką, to wiecie, co można. O, myślałam, że coś jest dużego, ale nie, no jest pełnowymiarowy. O, taki fajny. Jakiś ma w sobie brokacik. Ej, fajny.